Medal.
Idzie, idzie, idzie.
Biegnie nawet, frunie.
Trzecie miejsce w kategorii soliści.
Panie prezydencie, bardzo prosimy o wręczenie pamiątkowego dyplomu i medalu dla Dezyriusza Głowackiego.
Brawa się należą bez wątpienia.
Wielkie brawa, kochani. Trzecie miejsce w kategorii soliści. Jest również prezent od firmy Ziaja.
A czas na miejsce drugie?
Czas na drugie miejsce. To będzie srebrny medal. Patrycja Majszak. Czy jest z nami Patrycja?
Brawo! Jest Patrycja z formacji SQ.
Zapraszamy. Przed chwilą tutaj tańczyła, jest oczywiście członkinią formacji S-Crew.
Drugie miejsce w kategorii soliści.
Z Konstantynowa, tak, panie prezydencie, oczywiście z Konstantynowa Łódzkiego. Aleksander, twoja ulubienica.
Wielkie brawa. I czas na wręczenie nagrody dla najlepszego solisty tegorocznego festiwalu, który otrzyma statuetkę konkursu, Złotą Łódkę Prezydenta Miasta Łodzi, nagrodę pieniężną w wysokości 1000 zł, kosmetyki firmy Ziaja oraz skarpetki od firmy Styl, no żeby się dobrze w nich tańczyło.
To był, uwaga, Filip Ponkiewicz, jeden z najmłodszych uczestników.
Gratulujemy serdecznie! To ten wymalowany.
13 lat. 13 lat i już złota łódka.
Najlepszy solista.
Bardzo serdecznie gratulujemy. Z Łodzi, tak, oczywiście. Filip Ponkiewicz z Łodzi.
1000 złotych.